Arcybiskup Carlo Maria Viganò, Moskwa, 14 marca 2023 roku.
Cari amici, è per me motivo di grande gioia potervi rivolgere un breve messaggio in occasione della costituzione del Movimento Internazionale dei Russofili.
To dla mnie wielka przyjemność móc skierować do Was krótkie przesłanie z okazji ukonstytuowania się Międzynarodowego Ruchu Rusofilów.
Il manifesto di questo sodalizio inizia con una parola che sembra scomparsa dal vocabolario occidentale:
Manifest tego stowarzyszenia zaczyna się od słowa, które, jak się wydaje, zniknęło z zachodniego słownictwa, słowa przyjaźń.
amicizia. In questo caso è l'amicizia per i russi, condivisa da moltissime persone in tutto il mondo,
W tym przypadku jest to przyjaźń dla Rosjan podzielana przez tak wielu ludzi na całym świecie oraz przyjaźń Rosjan wobec innych narodów, w tym duchu braterstwa, który znajduje swój fundament w uznaniu nas za dzieci jednego Ojca Przedwiecznego i braci w Panu naszym Jezusie Chrystusie.
l'amicizia dei russi verso gli altri popoli, in uno spirito di fratellanza che trova il proprio fondamento nel riconoscerci figli dell'unico eterno Padre e fratelli in nostro Signore Gesù Cristo. Quando l'impero romano d'Occidente perse il suo ruolo politico sotto la spinta delle invasioni barbariche, il testimone passò a Costantinopoli.
Kiedy Cesarstwo Zachodniorzymskie utraciło swoją rolę polityczną pod naporem najazdów barbarzyńskich, pałeczka została przekazana Konstantynopolowi.
E quando anche l'impero romano d'Oriente cadde con la conquista di Bisanzio da parte di Maometto II, fu Mosca a salvarne l'eredità religiosa e politica, con i suoi santi e i suoi re.
Ale kiedy Cesarstwo Wschodniorzymskie również upadło wraz z podbojem Bizancjum przez Mehmeda II, to właśnie Moskwa ocaliła swoje religijne i polityczne dziedzictwo ze swoimi świętymi i carami.
La crisi presente ci mostra il crollo di un Occidente corrotto,
Obecny kryzys pokazuje nam upadek skompromitowanego Zachodu, w którym nie ma papieża Leona Wielkiego, który mógłby uratować jego przyszłość, ale który nadal ma swoje przeznaczenie, jeśli odzyska swoją opatrznościową misję i rozpozna to, co łączy go z misją Rosji.
in cui non vi è un Papa Leone Magno che ne salvi le sorti, ma che ha ancora un destino, se ritrova la propria missione provvidenziale e riconosce ciò che la accomuna alla missione della Russia. Gli eventi recenti ci hanno mostrato
Ostatnie wydarzenia pokazały nam, że materialistyczny ateizm, który zdewastował Imperium Rosyjskie i świat od 1917 roku, jak zapowiedziała Najświętsza Maryja Panna w Fatimie, zjednoczył się dziś z liberalizmem w ideologii globalistycznej, która leży u podstaw delirycznego projektu nowego porządku świata.
che l'ateismo materialista che devastò l'impero russo e il mondo dal 1917, come annunciò la Santissima Vergine Maria a Fatima, si è oggi unito al liberalismo nell'ideologia globalista, che è alla base del delirante progetto del nuovo ordine mondiale. Un Progetto infernale, come giustamente ha evidenziato in un suo recente intervento il presidente Vladimir Vladimirovich,
Jak słusznie zauważył w niedawnym przemówieniu prezydent Władimir Putin, jest to piekielny pomysł, w którym nienawiść do cywilizacji chrześcijańskiej chce stworzyć społeczeństwo niewolników podporządkowanych elitom z Davos.
in cui l'odio per la civiltà cristiana vuole creare una società di schiavi asserviti all'elite di Davos, una società distopica, senza passato e senza futuro, senza fede e senza ideali,
Społeczeństwo dystopijne, bez przyszłości i przeszłości, bez wiary i ideałów, bez kultury i sztuki, bez ojców i matek, bez rodziny i państwa, bez nauczycieli i przewodników duchowych, bez szacunku dla starszych i bez nadziei dla naszych dzieci.
senza cultura, senza arte, senza padri e madri, senza famiglia e Stato, senza maestri e guide spirituali, senza rispetto per gli anziani e speranze per i nostri figli. Non possiamo stupirci che dopo aver scristianizzato il mondo occidentale, questa élite consideri la Russia un nemico da abbattere.
Nie możemy się dziwić, że po dechrystianizacji świata zachodniego ta elita widzi Rosję jako wroga, którego należy obalić.
La Federazione Russa si pone innegabilmente come l'ultimo baluardo della civiltà contro la barbarie e raccoglie intorno a sé tutte quelle nazioni che non intendono sottostare alla colonizzazione della NATO, dell'ONU, dell'OMS, della Banca Mondiale, del Fondo Monetario Internazionale,
Z tego punktu widzenia Federacja Rosyjska bezsprzecznie przedstawia się jako ostatni bastion cywilizacji przeciwko barbarzyństwu i gromadzi wokół siebie wszystkie narody, które nie zamierzają poddać się kolonizacji NATO, ONZ, WHO, Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego i wszystkich tych fundacji, których celem jest indoktrynacja mas, manipulacja informacjami, tworzenie tzw.
di quella congerie di fondazioni che hanno come scopo l'indottrinamento delle masse, la manipolazione delle informazioni, la creazione di primavere colorate per destabilizzare i governi legittimamente eletti e seminare caos, guerre e miseria come strumento regni.
kolorowych źródeł w celu destabilizacji legalnie wybranych rządów i siania chaosu, wojen i nieszczęść jako instrumentum regni.
Alla recente farsa pandemica, condotta con metodi criminali, che non ho esitato a denunciare sin dall'inizio del 2020,
Po ostatniej pandemicznej farsie przeprowadzonej przy użyciu zbrodniczych metod, których nie wahałem się potępić od początku 2020 roku, nastąpiły nowe sytuacje kryzysowe, w tym kryzys ukraiński, celowo sprowokowany w celu zniszczenia społecznej i gospodarczej tkanki narodów, zdziesiątkowania ludności świata i skupienia kontroli w rękach oligarchii, której nikt nie wybrał i która dokonała istnego globalnego zamachu stanu, za który prędzej czy później zostanie pociągnięta do odpowiedzialności przed światem.
sono seguite nuove emergenze, tra cui quella ucraina, provocate deliberatamente con lo scopo di distruggere il tessuto sociale ed economico delle nazioni, decimare la popolazione mondiale, concentrare il controllo nelle mani di un'oligarchia che nessuno ha eletto e che ha perpetrato un vero e proprio colpo di Stato mondiale, cui prima o poi sarà chiamata a rispondere dinanzi al mondo. I teorizzatori di questo colpo di Stato hanno nomi e volti, a iniziare da George Soros, Klaus Schwab e Bill Gates.
Teoretycy tego przewrotu mają nazwiska i twarze, począwszy od George'a Sorosa, Klausa Schwaba i Billa Gatesa.
Chi oggi dichiara nemica la Russia considera nemici anche gli europei, gli americani, gli australiani, i canadesi, come tali li tratta,
Ci, którzy uznają teraz Rosję za wroga, uważają również Europejczyków, Amerykanów, Australijczyków i Kanadyjczyków za wrogów i traktują ich jako takich, prześladując i zubożając.
perseguitandoli e impoverendoli. Ma mentre gli emissari del World Economic Forum nei governi occidentali possono legiferare contro il bene dei propri cittadini,
Ale podczas gdy emisariusze Światowego Forum Ekonomicznego w zachodnich rządach mogą stanowić prawo wbrew dobru własnych obywateli i trzymać w swoich rękach światowych przywódców, ta zmiana reżimu, która odniosła sukces w innych państwach, zatrzymała się na granicach Rosji.
cambio ordine mondiale, quel regime change che ha avuto successo in altri stati si è fermato ai confini della Russia.
Z drugiej strony oszustwo wyborcze w 2020 roku w Stanach Zjednoczonych Ameryki było również niezbędne, aby zapobiec ponownemu wyborowi prezydenta Donalda Trumpa, tak jak w 2013 roku tak zwane głębokie państwo i głęboki kościół, a więc de facto masoneria, zdołały skłonić świętej pamięci papieża Benedykta XVI do rezygnacji i wybrać osobę zatwierdzoną przez nowy porządek świata, jezuitę Jorge Mario Bergoglio.
D'altra parte, anche la frode elettorale del 2020 negli Stati Uniti d'America è stata indispensabile per impedire la conferma del presidente Donald Trump, così come nel 2013 Deep State e la Deep Church sono riusciti a far dimettere Papa Benedetto XVI e a far eleggere una persona gradita al nuovo ordine mondiale, il gesuita Jorge Mario Bergoglio. Il vostro impegno
Wasze zaangażowanie musi z pewnością promować przyjazne stosunki Rosji ze wszystkimi narodami, zgodnie z tą zasadą wielobiegunowości, która w mądrej, długoterminowej wizji politycznej jest najlepszym sposobem na zwalczanie globalistycznego, jednobiegunowego świata.
deve certamente promuovere le relazioni di amicizia della Russia con tutti i popoli, secondo quel principio di multipolarità che in una saggia visione politica a lungo termine è il miglior modo per combattere il monopolarismo globalista. Ma questa amicizia, questi rapporti di concordia e di cooperazione reciproca non possono prescindere dalla denuncia del colpo di Stato perpetrato ai danni dell'umanità
Ale ta przyjaźń, te stosunki zgody i wzajemnej współpracy nie mogą pomijać potępienia zamachu stanu dokonanego na ludzkości przez niebezpiecznych wywrotowców, których deklarowanym celem jest ustanowienie piekielnej tyranii, w której panuje nienawiść do Boga i człowieka stworzonego na jego obraz.
da pericolosi eversiori che hanno come scopo dichiarato l'instaurazione di una tirannide infernale in cui regnano incontestate l'odio verso Dio e verso l'uomo, la malattia, la morte, l'ignoranza, la povertà, la violenza, l'egoismo e la corruzione.
Choroby, śmierć, ignorancja, ubóstwo, przemoc, egoizm i korupcja.
È il regno dell'Anticristo.
To jest królestwo Antychrysta.
Questo Leviatano va individuato e combattuto con un'azione che coinvolga tutti i popoli liberi,
Ten lewiatan musi zostać zidentyfikowany i zwalczony działaniem angażującym wszystkie wolne narody, najpierw poprzez odrzucenie punktów programowych Agendy 2030 i Wielkiego Resetu, poprzez wspólne inicjatywy.
anzitutto respingendo con iniziative comuni i punti programmati dell'Agenda 2030 e del Great Reset. Occorre Un'alleanza antiglobalista che restituisca ai cittadini il potere che è stato loro sottratto
Potrzebujemy antyglobalistycznego sojuszu, który zwróci obywatelom władzę, która została im odebrana, a narodom suwerenność, która została zdeformowana i oddana w ręce lobby z Davos.
e alle nazioni la sovranità deceduta alla lobby di Davos. In questo il ruolo della Federazione Russa sarà determinante, così come sarà importante il messaggio che il movimento internazionale dei russofili porterà ai popoli dell'Occidente, che ha bisogno di tornare ad essere fiero della propria fede e orgoglioso della civiltà a cui hanno contribuito anche i santi Cirillo e Metodio.
W tym względzie rola Federacji Rosyjskiej będzie decydująca, podobnie jak przesłanie, jakie międzynarodowy ruch rusofilów przyniesie narodom Zachodu, który musi być ponownie dumny ze swojej wiary i dumny z cywilizacji, do której powstania przyczynili się również święci Cyryl i Metody.
Stiamo combattendo una battaglia epocale.
Toczymy historyczną bitwę. Pozostańmy pod płaszczem Najświętszej Dziewicy, chwalebnej Nikopenii z Archaniołem Świętym Michałem.
Restiamo sotto il manto della Vergine Santissima, gloriosa Nicopeia, assieme all'Arcangelo San Michele. La vittoria è di Cristo e di chi si schiera sotto il santo vessillo della croce.
Zwycięstwo należy do Chrystusa i do tych, którzy stoją pod świętym sztandarem krzyża.
Dio vi benedica.
Niech Bóg was wszystkich błogosławi. Carlo Maria Vigano, arcybiskup, 14 marca 2023 roku w Moskwie. Ostatnim bastionem może być tylko katolik, a Vaticanum Secundum zniszczyło wszystkie katolickie narody. Módlmy się do Niepokalanej, silnej jak armia przygotowana do walki, zwyciężającej wszystkie herezje.